Nauczyłem córkę, że przemoc nie jest odpowiedzią, aż do momentu, gdy była. Byłem samotnym ojcem wychowującym córkę. Kiedy była w gimnazjum, zaczęła być gnębiona przez grupę dziewczyn. Powiedziałem jej, żeby ich ignorowała, że z czasem dadzą spokój. Pewnego dnia wróciła do domu z siniakiem na twarzy. Zapytałem, co się stało, a ona powiedziała, że jedna z dziewczyn ją uderzyła. Kazałem jej pójść do szkoły następnego dnia i powiedzieć tej dziewczynie, że jeśli jeszcze raz ją uderzy, odda z nawiązką. Następnego dnia wróciła z kolejnym siniakiem. Zapytałem, co się stało, a ona powiedziała, że dziewczyna znowu ją uderzyła. Zapytałem, czy powiedziała to, co jej zaleciłem i odpowiedziała, że tak. Zapytałem, dlaczego nie oddała, a ona powiedziała, że się bała. Powiedziałem jej, że jeśli znów ją uderzy, to niech się broni. Następnego dnia wróciła do domu z uśmiechem na twarzy. Zapytałem, co się stało, a ona powiedziała, że dziewczyna znowu ją uderzyła. Zapytałem, czy oddała i odpowiedziała, że tak. Zapytałem, co się potem wydarzyło, a ona powiedziała, że dziewczyna zaczęła płakać i uciekła. Powiedziałem jej, że czasami trzeba stanąć za sobą, nawet jeśli się boisz. Dziewczyna już nigdy więcej jej nie zaczepiała.